Jest wtorek, jakaś straszna poranna godzina, bo dopiero świta. Na głowie mam kota i oczywiście zmierzam na dydaktykę, a wy idziecie ze mną. To idziemy. Wiecie co? Chciałam wam nagrać taką ładną kołatkę w kształcie lwa, ale niestety nie zdążyłam, bo oczywiście jestem spóźniona do tej szkoły. Jakże mogłoby być inaczej, przecież nie mogłam rano wstać i musiałam przestawiać budzik chyba z dziesięć razy, razy, ale w każdym razie chwali się to, że w końcu, w końcu z mozołem, bo z mozołem, ale wstałam. I widzicie, i to jest też jakaś tam cecha charakterystyczna tego vlogowania, bo, bo ja nie jestem w stanie oczywiście nic zaplanować. To wszystko dzieje się spontanicznie. Wszystkie ujęcia, wszystko. A później, później powstaje z tego vlog, który jakimś cudem staje się, nie wiem, <laughs> czymś. Dobra, idę do szkoły, bo się spóźnię, a i tak się spóźnię, więc idę. Właśnie wyszłam z dydaktyki i muszę wam powiedzieć, że dzisiejsza lekcja bardzo mi się podobała. To była lekcja o wierszach Wisławie Szymborskiej. Właściwie to uczniowie pisali takie C V. C V inspirowane wierszami Wisławy Szymborskiej. I też dowiedziałam się o czymś, o czym nie wiedziałam i może wy też o tym nie wiecie, dlatego powiem. Wisława Szymborska pisała też takie odwódki, jeżeli dobrze zapamiętałam tytuł. To były takie... No nie, no to nie były wiersze. W każdym razie tematyka była mocno alkoholiczna. Dlatego stwierdziłam, że, że to jest ciekawe, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do wygooglowania odwódków. Idę zupełnie inną drogą niż zwykle i znajduję się w jakiejś tam innej części Kazimierza. Teraz będę zmierzała w stronę Uniwersytetu Pedagogicznego na kolejne zajęcia. Jeszcze wstąpię sobie do czytelni, bo muszę poszukać cyklu wierszy Miłosza. Zapomniałam jaki. Przypomnę sobie później, to wtedy wam powiem. Jeszcze na pewno o czymś chciałam mówić. Aha, napisałam tę pracę o poezji po trzydziestym dziewiątym roku i wydaje mi się, że ma ona sens. Ale już nie będę was teraz nudzić i po prostu pokażę wam może, gdzie jestem.
Jeszcze postanowiłam do Was wrócić, bo przypomniałam sobie, co to jest za cykl wierszy Czesława Miłosza. To jest cykl wierszy Ojciec Severus. Tutaj mam akurat wersję angielską, bo oczywiście potrzebuję tłumaczenia polskiego na te zajęcia z przedmiotu Miłosz and Gombrowicz, Belief or Unbelief. Niezwykle pasjonujące zajęcia i całe szczęście, że większość spośród tych tekstów ma w ogóle tłumaczenia polskie. Znaczy no, że, że zostały napisane najpierw po polsku, a później dopiero po angielsku zostały przetłumaczone, więc, więc całe szczęście, nie muszę czytać tego wszystkiego po angielsku. Mogę sobie porównywać na przykład, jeżeli czegoś nie jestem pewna, to mam wersję polską, więc taki sposób czytania jest na pewno lepszy. Wiecie co, jednak nie dało mi to spokoju i znalazłam te odwódki Wisławy Szymborskiej. Te odwódki mają zniechęcać do alkoholu, przedstawiając ponure skutki nadużywa- nadużywania trunków, więc pomyślałam, że no nie mogłabym tego wam nie przeczytać, więc przeczytam. Od whisky iloraz niski, od żytniówki dzieci półgłówki, od likieru równość zeru, od samogonu utrata pionu, od koniaku finał na haku, od palinki wstrętne uczynki, od śliwowicy torsje w piwnicy. Ten ostatni wers, czyli o śliwowicy, podoba mi się chyba najbardziej. I tym pozytywnym akcentem zakończę to ujęcie i pójdę w końcu na uczelnię. Jak widzieliście, weszłam w posiadanie dwóch książek, pani Dalloway i W poszukiwaniu straconego czasu. O tych książkach opowiem wam później, to znaczy nie o tych książkach, bo ich jeszcze nie przeczytałam, to znaczy W poszukiwaniu straconego czasu czytałam, ale dawno, dawno temu. I nawet powątpiewam w to, czy w ogóle wtedy to W poszukiwaniu straconego czasu zrozumiałam, ale w każdym razie opowiem wam w ogóle, dlaczego te książki trafiły w moje ręce. A teraz wracam do mieszkania.
Dobra, mili moi, ja tutaj się trochę ogarnęłam i siedzę na łóżku. Mam obok siebie dwie książki. Tak jak mówiłam wcześniej, Marcel Proust, czyli W poszukiwaniu straconego czasu. Część pierwsza, ten tom pierwszy, to też tutaj właściwie jest chyba tom pierwszy i drugi? Nie, nie wiem. W każdym razie mam przeczytać tom pierwszy, no i Virginia Woolf i jej Pani Dalloway. I tak sobie myślę, że zacznę chyba od Pani Dalloway. Moja koleżanka zaczęła to niby czytać, ale zwątpiła po kilkunastu stronach, stwierdzając, że w tej książce nic się nie dzieje. Ja jej powiedziałam, nie no, co ty mówisz, jak to nic się nie dzieje. Po czym zaczęłam e, czytać opis tutaj z tyłu na okładce tej książki i pierwsze zdanie tego opisu jest jakie? Na pozór niewiele się tu dzieje. No więc, czyli jednak tutaj niewiele chyba się dzieje. Tytułowa bohaterka przechadza się po mieście, spotyka parę nieznajomych, przygotowuje wieczorne przyjęcie, odwiedza ją mężczyzna, którego kiedyś kochała. W istocie jednak powieść jest istnym kłębowiskiem uczuć i namiętności. Dzięki zastosowanej przez autorkę technice strumienia świadomości, czytelnik nie tylko obserwuje świat z perspektywy kilku bohaterów, lecz także towarzyszy ich myślom i emocjom, odkrywając, co naprawdę czai się za fasadą ładu, harmonii i rodzinnego szczęścia. W ogóle wydawało mi się, że ta książka jest grubsza. A teraz okazuje się, że jednak Virginia Woolf nie napisała opasłej powieści. Więc tak, zacznę od pani Dalloway, później przejdę do tej książeczki, a później do kolejnych, bo to są książki, które muszę przeczytać na egzamin, zaliczenie, coś takiego, w każdym razie z tego przedmiotu eksperyment w powieści dwudziestowiecznej. Mam te zajęcia w ogóle do godziny dwudziestej, one trwają w poniedziałki i zawsze nawet nie chce mi się na nich myśleć. Ale dobra, za każdym razem się jakoś zmuszam, więc plan jest taki, że troszkę poczytam tej pani Dalloway, a później zacznę robić jakąś dziwną i nie wiem komu potrzebną w ogóle do szczęścia prezentację na temat y, czego? Podcinania wędzidełka. Między innymi i innych mitów tego typu. Dobra, a to jest akurat mniej ciekawe. Znacznie mniej ciekawe. Ja znacznie bardziej już chyba już wolę od tego podcinania wędzidełka tą panią Dalloway. Dobra, słuchajcie, jak można się domyślić, jest już późny wieczór, za chwilę zabieram się za montowanie tego vloga, ale mm, dlaczego nagrywam w tej chwili? Oczywiście dlatego, że zdołałam przeczytać połowę tej książki. Nie sądziłam, że pójdzie mi tak szybko, chociaż oczywiście musicie wiedzieć, że, wiedzieć, że nie jest to książka, którą czyta się szybko. To jest książka wymagająca ogromnego wręcz skupienia.
I gdybym tak sobie myślałam podczas jej czytania, że gdybym miała określić ją takim jednym przymiotnikiem, to wybrałabym przymiotnik jednocześnie banalny i taki, którego na pewno nikt z Was się nie spodziewa. Otóż powiedziałabym, że ta książka jest delikatna. Po prostu zagłębiając się w opisywaną na jej kartach historię, o ile o jakiejkolwiek konkretnej historii można tutaj mówić, bo to jest, jak czytałam Wam wcześniej, strumień świadomości, ma się takie wrażenie, że, że to wszystko jest takie właśnie kruche i delikatne i zagłębiając się w tę historię, przerzucając kolejne strony z, z tym wszystkim, co zostało tutaj opisane, czytelnik musi postępować właśnie tak bardzo, bardzo delikatnie, bardzo subtelnie i to mi się strasznie podoba. To nie jest na pewno książka dla wszystkich. To jest bardzo specyficzna i tak jak powiedziałam, bardzo wymagająca książka i też skłaniająca do wielu rozmyślań. Powiem Wam od razu, że ta tytułowa bohaterka jakoś, nie wiem, nie przypadła mi do gustu, ona wydaje mi się dziwna, zwyczajnie wydaje mi się dziwna. Natomiast urzekł mnie jeden z bohaterów, Septimus Smith, czyli człowiek, który nie widzi sensu w życiu i chce się zabić. W pewnym momencie yy, czytamy. Nic mu nie jest, nic tylko ten grzech, za który natura ludzka skazała go na śmierć. Grzech nieodczuwania niczego. Nic go nie obeszła śmierć Evansa, to było najgorsze. Ale we wczesnych godzinach świtu wszystkie inne zbrodnie podnoszą łby nad poręczą łóżka. Potrząsają pięściami, uśmiechają się szyderczo do bezwładnego ciała, które zdaje sobie w pełni sprawę z własnej nikczemności. Jego postać wydaje mi się zwyczajnie fascynująca. Dlatego, owszem, ta książka jest dziwna, jest nietypowa, jest, tak jak powiedziałam wcześniej, delikatna, ale też jestem bardzo ciekawa, jak ta cała historia zostanie poprowadzona dalej. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście tę książkę Virginii Woolf. I co? I do zobaczenia w moim kolejnym vlogu albo w jakimś tam innym moim kolejnym filmiku. Pa, pa!